Wytłumaczę Wam to w minutę, posłuchajcie. Zaczynamy od zapisania kolejnych wielokrotności. No to dwanaście razy zero to zero, dwanaście razy jeden dwanaście, dwanaście razy dwa dwadzieścia cztery, dwanaście razy trzy trzydzieści sześć, dwanaście razy cztery czterdzieści osiem, dwanaście razy pięć sześćdziesiąt. I ja bym już dalej nie pisała, bo ja wiem, że dwa razy trzydzieści to sześćdziesiąt, ale zapiszmy po kolei. zero razy trzydzieści to zero, trzydzieści razy jeden trzydzieści, trzydzieści razy dwa sześćdziesiąt, prawda? Czyli już mamy tą najmniejszą wspólną wielokrotność i gotowe. Kto z Was wie, jaka tutaj będzie najmniejsza wspólna wielokrotność? A pamiętajcie, że przygotowanie na każdy sprawdzian i każdą kartkówkę znajdziecie w moich pełnych kursach. Mam też kursy do egzaminu ósmoklasisty, matury podstawowej i rozszerzonej.